Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO i tym razem nie zajmiemy się jakąś tam serią, a zajmiemy się LEGO Explorer. Zapraszam. Pod poprzednim odcinkiem serii Brick Paper zadałem pytanie, czy chcecie więcej odcinków serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, które będą się tyczyć magazynów LEGO Explorer i większość chciała bardzo te odcinki, więc oto takowy jest. Jeżeli ktoś nie siedzi za bardzo w świecie magazynów LEGO, ale i tak zbiera, no to wspomnę, że LEGO Explorer jest to kolejna seria magazynów, tym razem od wydawnictwa Egmont, który kiedyś w polskim oddziale miała w ofercie m.in. magazyny LEGO Star Wars od 2015 roku. Aż do początku 2020 roku, gdy ta seria została wchłonięta przez polski oddział wydawnictwa Blue Ocean. Minęło trochę czasu, aż do lipca 2020 roku i właśnie pojawiła się ta seria, czyli LEGO Explorer. Co ciekawe, zadebiutowało nie tylko w Polsce, ale i również w kilku krajach, tym również w Niemczech. I jeżeli chodzi o różnicę premier magazynów w Niemczech i w Polsce, to ona występuje, ale nie jest aż taka duża jak w przypadku LEGO Ninjago, gdzie tam mamy różnicę jednego miesiąca, a czasami nawet ponad, czy nawet mniej niż miesiąc. Pierwsze wydanie pojawiło się w drugiej połowie lipca tego roku i jeżeli chodzi o dodatki, to one są wypuszczane w formie polybagów. W pierwszym wydaniu otrzymaliśmy robota, w drugim numerze otrzymamy ośmiornicę, która w Niemczech pojawi się już za prawie tydzień, a dokładnie 14 sierpnia, a w Polsce dopiero 18 sierpnia i moim zdaniem ten dodatek jest całkiem niezły, co zresztą wspomniałem w odcinku Brick Paper. Ale przeciek dotyczący następnego numeru pojawił się trochę wcześniej przed wydaniem niemieckim 14 sierpnia, mowa oczywiście o drugim numerze, i w trzecim numerze otrzymamy polybag z mini konstrukcją zamku oraz katapultą. I moim zdaniem ten dodatek jest całkiem niezły ze względu na takie elementy jak flaga, herb, oczywiście nie jest tam naklejony, mamy oczywiście tylko klocek, ale możemy własny herb zaprojektować, okno, no i przede wszystkim katapulta. Jeżeli chodzi o wygląd zamku, no to też jest całkiem niezły, ale to zresztą kwestia gustu. Jeżeli chodzi o premierę tego magazynu, no to w Niemczech wypada 11 sierpnia, a w Polsce najprawdopodobniej będzie dopiero 15 września. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Możecie też wyrazić swoją opinię odnośnie tego dodatku w sekcji komentarzy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia.